Witajcie. My od 2 tygodniach tu na Emporio Life mówimy w rolkach o zasadach życiowych. Dzisiaj o zasadzie obecności. Proste. Wyraża się ona najlepiej w słowach tu i teraz. Te słowa w ostatnim czasie są raczej nie tylko za często używane, ale i nadużywane. Wszyscy o tym mówią, wszyscy apelują, żyjmy tu i teraz. Ale to jest bardzo stara zasada, bowiem głosili ją już kahuni. Zaś przybliżenie jej sensu nie wymaga wielu słów, bo otóż wiadomo, że przeszłość nie istnieje, ponieważ już jej nie ma, a przyszłość nie istnieje, ponieważ jeszcze jej nie ma. No, jak dotychczas zrozumiałe i proste, prawda? A zarazem logiczne. W związku z tym weź jednak pod uwagę, że czasami nie jest to takie najłatwiejsze żyć wyłącznie tu i teraz. I pomyśl o tym, że zbytnie przywiązanie do przeszłości prowadzi bardzo często do depresji. A zbytnia troska o przyszłość wywołuje i rodzi obawy. Dopóki więc żyjemy w teraźniejszości, czyli w tym słynnym tu i teraz, to jesteśmy nieśmiertelni. Pomyśl, jak niewiele słów, a jak wiele znaczą. Bądźmy więc tu i teraz i niech nam się darzy.